Kochane, dziś dla Was mam przecudowną nowinkę, marynarko sukienkę. Dawno u nas czegoś takiego nie było, więc wzięłam dla Was, bo jest to bardzo ciekawy model. Jest tak fasonowo ciekawie zrobiona, że czegoś takiego jeszcze nie było. Ta marynarka, dziewczyny, od razu, jeżeli będziecie pytać, bo wiem, będziecie pytać o kolory, jest dostępna w tej czerni, czarnym, z białym, pionowym, cieniutkim prążkiem i dziewczyny w beżu. Trzy kolory z tej marynarko sukienki. Marynarko sukienka, dziewczyny, jest przepięknie zrobiona. Bardzo delikatna poduszka na ramieniu. Tutaj nie jest ta poduszka duża, ale zobaczcie, jak ona tutaj pięknie buduje nam fason. Do tego długi rękaw. Ja zawsze, dziewczyny, te długie rękawy sobie podciągam, żeby wyeksponować biżuterię, bo ona zawsze podbija stylówkę. I dziewczyny, kołnierz. Kołnierz, który rozchodzi się nam na jedną i na drugą stronę w takie długie troki, które możemy sobie związać tutaj w tyle. A jeżeli chcecie bardziej podkreślić swoją talię, to ja zrobiłam tak, że przeciągłam ten trok naokoło, naprzód i związałam, więc bardziej podkreśliłam sobie tutaj tą talię, yy, tą pas podkreśliłam kobiecy, więc mam ją tak naprawdę mocno tutaj chyconą, staliowaną. Ona jest oczywiście zapinana na guziczki, tutaj mamy pateczki, dziewczyny, tutaj można to rozpryć sobie i zrobić yy, oczywiście kieszonkę. Przepiękna rzecz, dziewczyny, mega oryginalna. Zobaczcie, jaka tu się piękna pupa buduje. Podpowiadając Wam rozmiarowo, uważam, że ta marynarka na X S, S i M mm, i wzrost dziewczyny, bo to też ważne, bo często pytacie, czy da się nosić bez spodenek. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa i nie mam nic pod spodem i czuję się w niej komfortowo. To jest ta długość, którą ja uwielbiam, którą bardzo lubię. Jest tutaj, jest to mini, dziewczyny, moje metr sześćdziesiąt dwa i tak ona na mnie wygląda. Oczywiście, dziewczyny, dobieramy do tego różnego butka, od czółenka, po szpileczkę, po botka, po kozaka. Co tam, dziewczyny, macie swojego w szafie ulubionego z buta, możecie sobie tutaj e, dobierać. E, marynarki, dziewczyny, dostępne u nas stacjonarnie w sklepie w Oświęcimiu Mały Rynek osiem, jak również, dziewczyny, będziemy wrzucać tą marynarkę online na sklep w w w kropka chica butik kropka p l. Mega oryginalna rzecz, wydaje mi się, teraz już zbliża nam się końcówka roku, święta, dziewczyny, Andrzejki, Sylwester. Bardzo fajna propozycja, coś innego i coś oryginalnego na nadchodzące okazje.